Większość zmian genetycznych, no chociażby przykład B R C A, B R C A dwa, no to są zmiany genetyczne w, w genie, który w organizmie pełni podstawową rolę w systemach naprawczych D N A, w systemie naprawy D N A. I jeżeli tam tak w tym gen, ten gen jest uszkodzony, ta naprawa D N A nie działa, ja mówię tak bardzo prosto, no to dochodzi właśnie do, do, do procesu nowotworowego. No więc można powiedzieć, że logiczne jest, że jeżeli mamy na przykład nowotwór piersi i udowodnioną funkcję, rolę genu B R C A, no to trzeba zobaczyć, jak wygląda ten status genu B R C A w innych nowotworach. Więc no, na tej zasadzie te badania są wykonywane i, i te markery są identyfikowane. Przy czym no, kluczowe też jest to, że ta technologia, którą teraz dysponujemy w badaniach genetycznych, te techniki biologii molekularnej, to są już takie techniki, które pozwalają na, no właśnie na sekwencjonowanie bardzo dużych części ludzkiego D N A, czy też R N A, no co właśnie powoduje to, że można przeskanować wiele podtypów nowotworów i znaleźć jakiś wspólny mianownik. Więc wydaje mi się, że tutaj też ten, no ta, można powiedzieć, technologia umożliwia to i, no i też pewne założenia, tak, no bo te wszystkie zmiany, tak jak już wcześniej mówiłem, one są, występują w konkretnych genach związanych właśnie z, z procesami za, zaangażowanymi w, w patologię nowotworów. To nie są przecież jakieś y, rzeczy niezwiązane, tak zupełnie nie, niekorelowane. Więc wydaje mi się, że to w ten sposób dochodzi do tego typu odkryć. No a poza tym te mutacje w B R C A, B R C A dwa, no od lat wiadomo było, że są w trzustce, są, są identyfikowane w raku prostaty, rak jajnika, rak piersi. Znajduje się też w raku płuca nie, tam w niektórych sytuacjach. Więc no, wystarczyło tylko poczekać, aż, aż, aż koncerny farmaceutyczne zainteresują się tą populacją chorych i, i powstaną leki, które będą właśnie też dedykowane tym zmianom genetycznym. Teraz w sumie to ta technologia jest, no, no bo już możemy sekwencjonować cały D N A, tak? Więc no to jest tylko kwestia pieniędzy i screeningu różnych typów nowotworów, żeby właśnie znaleźć jakieś zmiany, które mogą być potem wykorzystywane no, w leczeniu.
Więc tylko kwestia w sumie no, dostępności do materiału, tak, no bo to też wiele nowotworów jest tak rzadkich, że na tych pacjentów nie ma zbyt dużo. Tak? Jest kwestia jakości materiału, tak? No bo badanie genetyczne może być tylko wykonane, wykonane wiarygodnie, jeżeli mamy do czynienia z, z dobrej jakości materiałem. No, jak wiemy, to jest odwieczny problem też między innymi u nas w Polsce, że ten materiał był niewłaściwie utrwalany, niewłaściwie przygotowywany i po prostu o ile do prostych badań mikroskopowych jeszcze spełnia, powiedzmy, te proste parametry, natomiast no, do badań genetycznych już się nie, nie nadawa, więc to, to jest też duży, poważny problem w diagnostyce genetycznej, zwłaszcza jeżeli chodzi o te zaawansowane testy, no bo one właśnie, im bardziej złożony test, tym ta jakość musi być niestety lepsza materiału, musi być lepszej jakości, to nie może być pofragmentowany D N A, to nie może być materiał, w którym jest dużo jakichś inhibitorów, które pozostały po tym procesie przygotowania tego bloczka parafinowego. Więc to są te aspekty, które należałoby no, w pierwszej kolejności jakby no, wyeliminować, tak? Bo, bo wciąż tego, na szczęście tego materiału jest coraz słabego, jest coraz mniej, no ale wciąż jest. To nie jest tak, że ten problem zniknął. Teraz na przykład w raku jajnika wykonuje się to zaawansowane badanie genetyczne tej sygnatury genowej H R D, czy poszukuje się tak zwanej deficytu rekombinacji homologicznej, czyli właśnie najprościej mówiąc poszukuje się takiego markera, który mówi, że ta maszyneria, maszyneria naprawy D N A nie działa, ale właśnie przez to, że się zidentyfikuje to, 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 ten, ten, to, to, tą dysfunkcję, to są inhibitory PARP, zresztą te same, które działają na, na mutację B R C A i B R C A dwa, które właśnie mogą tak, u takich chorych pomóc w leczeniu. Ale tu wykonuje się bardzo złożone badanie i ten odsetek badań diagnostycznych sięga niemalże trzydziestu procent, tak? No bo tam jest potrzebny bardzo dobrej jakości materiał. No i niestety yy, nie udaje się go, u jednej trzeciej pacjentów praktycznie nie udaje go wykonać ze względu na tą jakość. Więc to jest jedna rzecz, którą na pewno trzeba, trzeba jeszcze kontynuować jej poprawianie. Nie ma, nie mamy takich jakby systemów kontroli jakości, kontroli jakości właśnie badań, chociażby badań genetycznych, badań patomorfologicznych, no bo to, to nie znaczy od razu, że wszystkich trzeba karać, ale, ale nie ma, nie ma systemu, który jakby, można powiedzieć, gratyfikuje, że badania genetyczne są wykonywane na najwyższych standardach. Też nie ma żadnego systemu kar, jeżeli te badania są wykonywane w niższej jakości. No więc tutaj trudno, nie ma po prostu też jak egzekwować tej jakości. No. Natomiast no, trudno też powiedzieć, kto jest winny, tak? No bo, bo rozumiem, że tu są też te koszty bardzo istotne, ponieważ no nie da się wykonywać badań genetycznych bez wysokiej jakości sprzętu, odczynników, bez kadry wykształconej. No więc W przypadku patomorfologii, no to tutaj wydaje mi się, że, że dużą rolę odegra program J G Pato, czyli to prowadzenie akredytacji laboratoriów patomorfologicznych, więc ta jakość się poprawi. Natomiast jeżeli chodzi o badania genetyczne, no to <clears throat> można powiedzieć, że takie standardy I S O powinny zostać wprowadzone, I S O piętnaście sto osiemdziesiąt dziewięć lub po prostu można powiedzieć taki odgórny, odgórna konieczność stosowania odczynników, które no, cechuje jakiś tam minimum jakości, są, są to odczynniki certyfikowane, certyfikowane właśnie do badań diagnostycznych wyższej jakości. Natomiast do, do tej pory można powiedzieć było, że, że, że to było zaniedbywane, tak więc no, i, i ten materiał był, jeżeli chodzi o, o, o tkanki, był przygotowywany w gorszej jakości odczynnikach, nie były dopilnowane, dopilnowane te czasy, kiedy ten materiał jest procesowany i dochodzi do utrwalenia w bloczku parafinowym. Skąd to się bierze? No widocznie nie wszystkie tego typu preparaty są wykonywane w, w dużych centrach, w dużych jednostkach onkologicznych, w dużych szpitalach, gdzie, gdzie jest operatywa, jest patomorfologia. Często mniejsze ośrodki podpisują umowy z jakimiś tam mniejszymi jednostkami prywatnymi, patomorfologicznymi. No pewnie tam dochodzi do jakiejś takiej sytuacji, że są cięte koszta. Ten materiał często jest transportowany na jakieś dłuższe, dłuższe odległości, no bo może być taka sytuacja, że jeden ośrodek ogłosi przetarg, wygrywa zakład mały patomorfologiczny na drugim końcu Polski. Ten materiał jest przetransportowany, ten czas jest długi. Może być tak, że ten materiał nie jest transportowany na bieżąco, tylko na przykład raz, dwa razy w tygodniu tylko. Może dojść do takiej sytuacji, że hmm, często była tak, też taka sytuacja, że mówiło się, że te materiały, które są operowane w piątek, no to czekają na zabezpieczenie przez weekend. I, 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 i taką prawidłowość jakościową można było właśnie zdefiniować, tak, że, że, że często jest tak, że w operacji w piątek materiał czekał przez weekend i to już też powodowało, że, że to było później zabezpieczane, to w jakimś stopniu degradowało, niszczało. Więc no tutaj naprawdę jest dużo, dużo do, do, do zrobienia. To się oczywiście poprawia, ale no wciąż jeszcze ten, ten, ten problem nie zniknął. Tak? On się poprawia, jest świadomość, że, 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 że ta jakość jest konieczna, natomiast no problem nie zniknął. Jeszcze trzeba będzie trochę nad tym popracować.